Ciemność zalegała nad bezmiarem wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Bóg rzekł: niechaj się stanie światłość. I stała się światłość. I rzekł Bóg: niech się zbierze woda pod sklepienie na jedno miejsce i niech odsłoni sucha powierzchnia. I tak się stało. Nazwał Bóg suchą powierzchnię lądem, a zbiorowisko wody morzem. I widział Bóg, że było to dobre. I rzekł Bóg: niech ziemia napełni się zielonymi roślinami rozsiewającymi nasiona oraz różnymi gatunkami drzew, które rodzą owoce pełne nasion. I tak się stało. I rzekł Bóg: niech ziemia zrodzi różne żywe istoty, bydło, zwierzęta pełzające i latające. I tak się stało. Bóg stworzył lądy i oceany, rośliny i zwierzęta, słońce i księżyc, aż wreszcie rzekł: uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam, niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, nad bydłem i nad całą ziemią i nad wszelkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Adam cieszył się obecnością Boga, opiekował się zwierzętami i roślinami, jednak czegoś mu brakowało i dlatego Bóg pogrążył go w głębokim śnie. Wyjął jedno z jego żeber i uczynił z niego towarzyszkę życia, Ewę.
Gdy Bóg dopełnił dzieła stworzenia, pobłogosławił je. Bóg umieścił Adama i Ewę w ogrodzie Eden. Było tam mnóstwo gatunków drzew, rodzących różne owoce, którymi mogli się pożywić. A w centrum ogrodu Bóg posadził drzewo poznania dobra i zła. Bóg powiedział: ze wszelkiego drzewa tego ogrodu możecie spożywać według upodobania, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno wam jeść. W dniu, w którym to uczynicie, pomrzecie. Pierwsi rodzice jednak nie posłuchali. Nastał ciężki czas dla ludzi. Adam i Ewa musieli opuścić piękny ogród Eden. Żyło im się bardzo ciężko. Adam i Ewa mieli dwóch synów. Pierwszemu dali na imię Kain, drugiemu zaś Abel. Abel został pasterzem, Kain był rolnikiem. Bracia złożyli Bogu ofiarę, każdy z tego, co wyhodował. Bóg był zadowolony z ofiary Abla, zaś Kain poczuł zazdrość. Owładnięty gniewem zabił brata. Od tej pory zło zaczyna się szerzyć w świecie. Wśród licznych pokoleń coraz więcej było osób, które niestety, biorąc przykład z Kaina, dopuszczali się przestępstw. Zło okazało się mocniejsze niż człowiek. Człowiek doświadcza, że nie jest w stanie go pokonać. Jednak ma w sercu pamięć i zapowiedź Boga, który ma ocalić ludzkość.
Prorocy Starego Testamentu przepowiadali przyjście Zbawiciela, który zmaże grzech pierwszych rodziców. Przez wieki mędrcy wyszukiwali w świętych pismach znaków mówiących o przyszłym Mesjaszu. I stało się. Pewnego dnia Bóg posłał Archanioła Gabriela do miasta Nazaret, do dziewicy imieniem Maryja. Maryja to skromna niewiasta, która była zaręczona z cieślą Józefem. Tuż przed przyjściem Jezusa na świat wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, by przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Tak więc Józef i Maria musieli udać się do Betlejem. Gdy przybywają do Betlejem, okazuje się, że wszystkie gospody są zajęte, a jedyne wolne miejsce to stajenka. I tu pośród zwierząt w środku nocy rodzi się dzieciątko Jezus. I tu, w rogu zimnej stajni, Maria wzięła swojego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie. A słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami.
Twój syn, twój mały chłopiec. Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr? Że dałaś życie temu, kto tobie życie da? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Czy ty Że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna, że patrząc w jego oczy, najświętszą widzisz twarz Mario.
Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie umarł, ale miał życie wieczne.
Narodził się król, narodził się Bóg, ku niemu śpiew i marzenia płyną. Święta noc, kolędy ton, bliżej są niebo i dom. Święty czas, to radosny czas, zobacz, ile serca jest w nas, gdy w kręgu świątecznym wirują dziś nasze nadzieje na nowe dni. Młody miłość czeka cierpliwie, pewne serce tak płochliwie, pełne wiary i pełne radości, wdzięczne na zawsze za cuda miłości. Święty czas, to radosny czas.